Wołodymyr Zełenski zadeklarował, że jest w stanie ustąpić ze stanowiska, ale pod dwoma warunkami. Jeżeli jeden z nich zostanie spełniony, no to ustąpi ze stanowiska prezydenta Ukrainy. No jakie są to warunki? No jest to oczywiście jednym z nich, jak zwykle, jeden ten sam warunek, który się powtarza od dłuższego czasu, mianowicie przystąpienie Ukrainy do NATO. Drugi z tych warunków jest po prostu <laughs> swoistą gwarancją bezpieczeństwa ze strony, ze strony Stanów Zjednoczonych, że po prostu zagwarantują Ukrainie bezpieczeństwo przed Rosją i doprowadzą do rozejmu bez strat terytorialnych dla Ukrainy. No i druga kwestia, którą w tym filmie chciałbym omówić z wami, no to jest kwestia już stricte Polski dotycząca, ponieważ NATO planuje, aby rozpocząć budowę rurociągów łączących Niemcy z Polską i z Czechami. I to nie byle jakich rurociągów do paliwa. Paliwa, które miałoby tankować samoloty bojowe, które byłyby potrzebne w razie wypadku wojny z Rosją. No bo właśnie to jest druga rzecz, którą chciałem z wami teraz omówić w tym filmie, no bo to jest dość, że tak powiem, chyba bardziej dla nas istotne niż negocjacje. No właśnie, bo a propos samych negocjacji, no to wszyscy mówią, że o czemu oni się kłócą, walczą ze sobą, Trump z Zełenskim. Po prostu przyszedł Trump i oni się nie kłócą, to nie jest kłótnia. To, broń Boże, nie jest żadna kłótnia. Oni są dalej sojusznikami U S A z Ukrainą i to nie jest żadna kłótnia, tylko to są bardzo twarde negocjacje. Przyszedł Trump, który stwierdził, że nie będzie dobrym wujkiem Joe jak Biden, tylko że będzie stawiał warunki, ponieważ nie liczy się dla niego w pierwszej kolejności bezpieczeństwo i w ogóle pomoc Ukrainie, tylko w pierwszej kolejności, na pierwszym miejscu dla prezydenta Stanów Zjednoczonych chyba oczywistym jest, że są Stany Zjednoczone. No więc moi drodzy, jeżeli chodzi o te negocjacje, no to tu musimy mieć przede wszystkim na uwadze fakt. No bo ja tak mówię o tych negocjacjach, bo chcę za chwilę jeszcze wam powiedzieć o tym, co dzisiaj Zełenski mówił w wywiadzie, co było kolejnym etapem negocjacji i co mówił na przykład wczoraj Trump przy okazji C PAC dwa tysiące dwadzieścia pięć, no spotkania z Andrzejem Dudą, które trwało dziesięć minut, tak to o tym też za chwilę powiemy. No i tego, co mówił Trump wczoraj właśnie podczas konferencji w C PAC już poza spotkaniem z Dudą. No bo Trump przede wszystkim w-, wymaga, wymaga, żąda od Uk-, Ukrainy tego, aby ona po prostu odpłaciła się Ameryce za te miliardy dolarów. No bo jest oczywiście spor jeszcze o to, ile kwo-, jakie kwoty tutaj wchodzą w grę. Zełenski twierdzi, że siedemdziesiąt sześć miliardów ze stu pięćdziesięciu zostało, czy ze stu siedemdziesięciu zostało przekazanych. Trump mówi o trzystu pięćdziesięciu miliardach. Skąd te rozbieżności, tak szybciutko wam powiem, bo też o tym myślałem. Tutaj prawdopodobnie Donald Trump podliczył wszystkie, ale to wszystkie koszta, jakie ponosi U S A W wyniku tej wojny nie tylko pomoc wojskowa czy finansowa udzielana Ukrainie, bo jest szereg innych rzeczy, które ponoszą Stany Zjednoczone przy okazji tego konfliktu. No już nie będę mówił o tym, że zarabiają oczywiście na tym konflikcie U S A i spółki, które produkują amunicję, produkują broń dla Stanów Zjednoczonych, bo to nie o to chodzi tutaj. Te negocjacje oczywiście są mocno upiększone i wywołują tak wielkie poruszenie w świecie i też dlatego ludzie tak bardzo intensywnie się kłócą na różnych social mediach, w internecie, no bo są to bardzo mocne negocjacje, gdzie pada mnóstwo epitetów, które w gruncie rzeczy nie, nie wnoszą nic do całej... Może nie to, że nie wnoszą też tak od razu, tylko chodzi o to, że te negocjacje my się dowiadujemy tylko, tak powiedzmy sobie szczerze, o tym, o czym oni mówią publicznie, no ale U S A i Ukraina dogadują się cały czas w różnych kwestiach. Tutaj chodzi przede wszystkim o te surowce, bo drugi deal miał zostać podpisany, jeżeli chodzi o przekazanie tych surowców, no ale też wiemy, że Ukraina bez zapewnienia gwarancji bezpieczeństwa tych surowców nie odda. Zełenski też również bez zapewnienia tych surowców, e, inaczej, bez zapewnienia gwarancji za surowce władzy na Ukrainie nie odda. No i tak, moi drodzy, to wszystko wygląda pokrótce, jeżeli chodzi o te kwoty i o to, o co oni tak naprawdę teraz ze sobą walczą, o co negocjują. Bo istotne jest to, co dzisiaj powiedział Zełenski, że już jest gotowy do ustąpienia z fotela prezydenta za gwarancję bezpieczeństwa, czy wejście do NATO. No wiemy, że do NATO Ameryka się nie zgodzi, żeby weszli, więc tutaj tylko kwestie gwarancji bezpieczeństwa mogą zostać ustalone. No i w związku z tym możemy śmiało przypuszczać, że Trump powoli zaczyna wygrywać negocjacje, bo Zełenski zaczyna iść na ustępstwa. I tak, moi drodzy, te negocjacje tak wyglądają, ale w gruncie rzeczy zobaczycie, że skończy się to prawdopodobnie zakończeniem wojny. Przynajmniej ja tak uważam. Jak wy uważacie, no to dajcie znać w komentarzach, bo ja myślę, że to, co wszystko robi Trump w tym momencie, oczywiście jest graniem na państwo numer jeden, czyli na siebie. No oczywiście, no jak można by nie grać na siebie, no jeżeli obywatele są oburzeni, jakaś część większa, która głosowała na Trumpa, jest oburzona tym, co robił Joe Biden z dawaniem kasy Ukrainie i nie biorąc nic w zamian, no to chyba jest oczywiste, że jeżeli wymaga od tego naród, to nie jest żadna, <laughs> że tak powiem, zła wola Trumpa, tylko po prostu kwestia walki o bezpieczeństwo swoich obywateli i to bezpieczeństwo oczywiście militarne niekoniecznie, tylko bardziej finansowe, bo Stany są oddzielone od Rosji oceanem i my tu jesteśmy na pierwszej linii frontu i my jesteśmy bardziej narażeni i co też Trump usilnie próbuje nam przekazać, no może nie, niekoniecznie Polsce, bo na tym spotkaniu z Dudą mocno zostaliśmy pochwaleni za to, ile pieniędzy prze-, przeznaczamy na obronność, no ale inne państwa, które tutaj najwięcej, że tak powiem, mają w ostatnim czasie do powiedzenia, czyli Niemcy, Francja i Wielka Brytania, daje do zrozumienia Trump, że przekazał więcej kasy, więcej sprzętu, a jest dużo dalej, więc hello chłopaki, może Wy coś bardziej, nie? Ogarnijcie. No i to też się dzieje. Moi drodzy, tutaj wszyscy mówią o tym, że <laughs> państwa NATO się odgrywają na Trumpie, bo wielkie pakiety zostały ogłoszone. To jest też jedna z kwestii, których, o których chciałem wam powiedzieć. Wielkie pakiety z, z Europy dla Ukrainy. No i tutaj wszyscy ci właśnie hejterzy Trumpa mówią, a zobacz, pokażą mu, że teraz takie przekażą, że tyle, tyle kasy, tyle sprzętu Ukraina dostanie i będzie się świetnie mogła bronić dzięki tym krajom europejskim. A tak naprawdę to zasługa Trumpa, który wymusił na nich przekazanie większych kwot, większych, większego zaplecza. No i też oczywiście, moi drodzy, przekazywanie teraz, no nie tylko zasługa Trumpa, no muszę teraz być też trochę z wami szczery, bo to nie oczywiście nie tylko o to chodzi. No ale kwestie takie na przykład jak to, że już we wrześniu, dobrze mówię we wrześniu? Z tego co pamiętam, tak, we wrześniu. Jak się pomyliłem, to przepraszam, ale nie będę teraz przerywał nagrywania, żeby sprawdzić. Ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wspólne ćwiczenia Białorusi i Rosji na zachodzie Białorusi, czyli przy naszej wschodniej granicy. No i te ćwiczenia, które obecnie są już w fazie przygotowania, będą, jak to zwykle, <laughs> ćwiczeniami, które no, po prostu mają e, zainscenizować atak na nas. Jak to każde ćwiczenia Zapad, czyli napaść. No i Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć według tych tajnych planów Bundeswehry, które od dłuższego czasu krążą po internecie, robią już któreś okrążenie i właśnie to też z tych planów Der Spiegel opublikował. To jest źródło, jakbyście się zastanawiali o tych rurociągach, to Der Spiegel to opublikował, w których to jest, w których to planach Bundeswehry, czyli niemieckiego wojska, jest uwzględnione, że ćwiczenia Zapad mogą być pierwszym etapem konfliktu zbrojnego w Europie. O ile wierzyć Niemcom, Der Spieglowi i tak dalej, no podobno te plany są autentyczne i tam mniej więcej się pogrywają w niektórych kwestiach scenariusza. No ale właśnie tak, Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć, spotkania Sikorskiego z Trumpem, spotkania Dudy z Trumpem, ogólne poruszenie w zwiększeniu pomocy wojskowej dla Ukrainy również obawiam się, że niestety mogą być spowodowane tym, że my również się szykujemy do tych ćwiczeń, tylko tak trochę od innej strony niż Rosjanie i Białorusini. No i tutaj po prostu próbujemy nafarmić naszego Pokemona, czyli Ukrainę, żeby bardziej poobijał Rosję i to chyba o to chodzi. No ale moi drodzy, oczywiście to tak żartobliwie powiedziałem, nie, nie mam zamiaru obrażać Ukraińców, bo ich bardzo szanuję. Mogę się nie lubić z prezydentem Zełenskim, znaczy on nie wie o moim istnieniu, ale ja mogę go nie lubić, mogę nie lubić jego decyzji. No i popierać Trumpa, za co już zostałem wielokrotnie zwyzywany od ruskich onus. Trump jest teraz nazywany rosyjskim agentem K G B, który został zwerbowany, to jakieś takie ktoś wyciąga z dupy artykuły sprzed kilku lat z różnych gazet, gdzie jakiś tajemniczy <clears throat> informator K G B informuje o tym, że Donald Trump jest agentem K G B. No tak, tak, oczywiście, a amerykańskie służby o tym nie wiedzą, nie? I go pozwoliły mu zostać prezydentem.
No, sorry, musiałem spojrzeć na zegarek. No i widzicie, ja to tak mam tyle zawsze informacji wam do przekazania, że zamiast przekazać stricte to, co chcę wam, kurczę, powiedzieć, to ja przypominam sobie w trakcie o kolejnych rzeczach, dokładam kolejną dygresję, dokładam kolejny wątek, no i w gruncie rzeczy odbiegam od meritum, którym jest dzisiejsze wystąpienie Zełenskiego, o którym już oczywiście w fragmencie jego mówiliśmy. No i to jest też bardzo ciekawe, co powiedział dzisiaj Zełenski o tym, że z Joe Bidenem umówił się, że to jest darowizna, a nie żadna pożyczka, więc on pieniędzy że zwracać Ameryce nie ma zamiaru. No i tutaj trzeba przyznać Zełenskiemu rację, że skoro się dogadali na takich warunkach, no to takie warunki powinny być respektowane. Ale też oczywiście dajcie znać w komentarzach. W ogóle bardzo mi się podobały komentarze na przedostatnim filmie, było ich mnóstwo i to nawet merytoryczne dyskusje mogliśmy nawiązać. Bardzo mi się to podobało, szanuję w ten sposób prowa- przepraszam, prowadzoną, <clears throat> prowadzoną dyskusję w komentarzach, więc kontynuujmy ten trend jak najbardziej. No i moi drodzy, kilka rzeczy dzisiaj Zełenski powiedział jeszcze podczas tego, tego wystąpienia, wywiadu, jakby to nazwać, nie, nieistotne. W każdym razie zapowiedział również, że Donald Trump wiecznie rządził nie będzie, a on potrzebuje gwarancji na lata. Dodatkowo też a propos tego dealu o surowcach, powiedział, że nie chce się wpierdzielać w coś, co Ukraińcy będą przez następne dziesięć pokoleń spłacać. No pewnie lepiej, żeby następne dziesięć pokoleń Ukraińców było w niewoli rosyjskiej. No, jakby to powiedzieć, no, Zełenski wie, że jest przyparty do muru. To znaczy, tak nam się też wydaje, że jest przyparty do muru. Trump o tym też wie, dlatego mocno negocjuje. No ale lepiej chyba pomóc, pozwolić Ameryce na wydobywanie surowców u siebie, na te, w, te, w terytorium, bez Rosjan, niż mieć problem z Rosjanami, tak? Bo to ważne jest na zauważenie, bo tu niestety większość moich kolegów branżowych i tak dalej, branżowych, niebranżowych, osintowych, ekspertów, analityków podważa to, że to jest sła-, strasznie słaby deal, okropny dla Ukrainy i w ogóle. Tyle, że czy ktokolwiek się zastanawiał nad tym, gdzie te złoża przede wszystkim się znajdują, bo to jest kluczowe, kluczowe w ogóle, moi drodzy, też to w sumie odbijam to do Zełenskiego, to jest kluczowa rzecz. Gdzie te złoża się znajdują? No oczywiście, oczywiście, że tam, gdzie są Rosjanie, tam, gdzie są terytoria zajęte przez Rosjan, są te wszystkie złoża w większości, nie wszystkie oczywiście, więc deal polega na tym, że Ukraińcy udostępnią tych złóż, ale żeby mogli Amerykanie wydobywać je z tych terenów, no to muszą wyjebać stamtąd Rosjan. No to chyba oczywiste. Co jest mało rzadko poruszane, bo tam nikt w ogóle się chyba za bardzo w to nie bawił, żeby sprawdzić, gdzie w ogóle te złoża są. No ale tak się składa, że większość z nich jest tam, gdzie większość zakładów metalurgicznych na Ukrainie, czyli dokładnie tam, gdzie Donbas, okolica Morza Azowskiego Mariupol, no tam przecież wielkie zakłady Az- Azowstalu, o które były walki, no to są przecież zakłady metalurgiczne, w których tworzy się różne komponenty z wydobytych tam właśnie metali. No więc no, taka moja, moi drodzy, sytuacja. Co do spotkania, bo to też miałem poruszyć ten wątek Donalda Trumpa z prezydentem Dudą. Oczywiście wielki płacz, że Duda został obsrany przez Trumpa, że Trump po prostu z pogardą go potraktował. Trump się po prostu spóźnił, ale nie z powodu... Nie zakładam, że... No, zastanówmy się, czy, czy myślicie, że Trump specjalnie by jechał na C PAC, żeby spóźnić się na spotkanie z Dudą, żeby go skompromitować? No nie. Rozmowa trwała może i jedenaście minut, no i co z tego? Myślę, że tyle, ile trzeba było ustalić, to zostało to ustalone. Jakby panowie potrzebowali dłuższej rozmowy, to by ona również miała miejsce, bo przypominam, że Pete Hegseth, czyli sekretarz obrony U S A, czyli prawa ręka, jeżeli chodzi o zbrojenie U S A, o armię amerykańską Donalda Trumpa, był u nas parę dni temu i spotkał się z Dudą na ponad dwugodzinne spotkanie. I tam większość tych rzeczy była umówionych, a ta wizyta obecna była tylko i wyłącznie wizytą kurtuazyjną. Więc no to było takie, wiecie, no spotkanie konserwatystów, na którym oczywiście ja też słuchałem wystąpienia tam Trumpa. On przede wszystkim mówił o sprawach amerykańskich. Sprawa wojny na Ukrainie też były tam kilka wątków poruszonych, ale przede wszystkim to było spotkanie dla konserwatystów, głównie amerykańskich, z gośćmi zaproszonymi z całego świata, ale żeby głównie mówić tam o sprawach amerykańskich. No i tak to miało miejsce właśnie na tym spotkaniu. No i moi drodzy, to powoli już kończy nam ten film. Mam nadzieję, że ilość informacji, które Wam chciałem przekazać, pokrywa się z tym, co powiedziałem, bo już sam nie wiem, czy wszystkie wątki poruszyłem. Ale dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Jeszcze raz przypominam, komentarze są super i bardzo je lubię. Pozdrawiam. Jeszcze nie pozdrawiam, bo chciałem Wam o czymś przypomnieć. Pamiętajcie proszę o tym, aby polubić ten film poza komentowaniem. Polubić film, udostępnić dalej i zasubskrybować mój kanał, bo to też jest bardzo miłe. Dziękuję i pozdrawiam.